To jest mój przekaz dla mas, dla was, nie wszyscy naraz, zaraz. Dla wszystkich czas mam, wystarczy się postarać, ta. Pozapierdalać na bitach jak bandyta, by w empikach na regałach stała moja płyta. Te wszystkie moje utwory chowane do tej pory w szafie posłużą jako wzory, udowodnię, że potrafię. Na jawie tak jak i we śnie, nareszcie wyrwę się z cienia. Na teście dam z siebie maksa, nie mam nic do stracenia. Do tej pory bez znaczenia było to, kim jestem. Dla jednych cienia, dla innych ziomek, a kim teraz jestem? Gdzie moje miejsce jest? Weź mi powiedz bez ściemy. Mam talent do pisania, dobrze, że nie jestem niemy. Opisuję swe problemy, to co boli mnie strasznie. Zero tremy, ze sceny wszystko widzę wyraźnie. Ej, ja to nie jaśnie pan, składam, gadam, zwykły chłopak. Nie chlam, nie ćpam, popalam, bo to daje mi kopa. Robota idzie, sobota minął tydzień już, a ja na bicie lecę, bycie i cię tu zaskoczyć w chuj. Ja więc nie stój jak pizda i nie gwizdaj, zawis na pało. Będzie ci mało, wszyscy tego słuchają. To jest mój przekaz dla mas, dla was, nie wszyscy naraz, zaraz. Dla wszystkich czas mam, wystarczy się postarać, ta. Pozapierdalać na bitach jak bandyta, by w empikach na regałach stała moja płyta. To jest mój przekaz dla mas, dla was, nie wszyscy naraz, zaraz. Dla wszystkich czas mam, wystarczy się postarać, ta. Pozapierdalać na bitach jak bandyta, by w empikach na regałach stała moja płyta. Te wszystkie moje utwory to spory okres mego życia i choć jest ich do tej pory sporo, nikt jeszcze nie słyszał ich. Jedno wiem dzisiaj, nadal będę pisał, to mój zwyczaj. Nie uciszaj mnie, bo kurwa nie będę milczał. W głowie mam wiele zdań, które chciałbym wam przekazać. Nadać sens bym im chciał, a więc siadać, nic nie gadać, słuchać. Z ust mych do ucha twego wpada potok słów, kolego. Słuchaj tego, to nic złego, to mój przekaz na całego. Dlatego podkreśl to głośno, nigdy tego dość, bo radość sprawia ogromną mi to idę ostro non stop. A wszystko po to, by ten potok zalał tych, co plotą. Głupota za głupotą, po co weź się wreszcie pod to? Bo jak ktoś mówi, to ten drugi niech się zamknie, a jak nie, to się go zamknie. To jest mój przekaz dla mas, dla was, nie wszyscy naraz, zaraz. Dla wszystkich czas mam, wystarczy się postarać, ta. Pozapierdalać na bitach jak bandyta, by w empikach na regałach stała moja płyta. To jest mój przekaz dla mas, dla was, nie wszyscy naraz, zaraz. Dla wszystkich czas mam, wystarczy się postarać, ta. Pozapierdalać na bitach jak bandyta, by w empikach na regałach stała moja płyta.